Dzień dobry. Idę o zakład, że większość z nas, jeżeli w młodości miała kontakt z jakimikolwiek odczynnikami chemicznymi, to miała ochotę zmieszać wszystko, co ma pod ręką i sprawdzić, czy się zapali, albo zastanawiała się, czego trzeba dolać, żeby coś tam wybuchło. Prawda jest taka, że przepisów na utrzymanie ognia bez użycia zapałek czy zapalniczki jest całe mnóstwo, a wiele z nich jako substratów wymaga substancji, które znajdują się w Twojej kuchni. Dziś pierwszy eksperyment, w którym pokażę Wam, jak bez zapalniczki, zapałek czy jakichkolwiek umiejętności survivalowych można rozpalić ogień. Jak wiemy z poprzednich odcinków, spalanie jest to reakcja paliwa z utleniaczem, której towarzyszy emisja ciepła i światła. Nie zdefiniowaliśmy jednak to, czym jest płomień i paradoksalnie najłatwiej i najdokładniej możemy to zrobić, mówiąc, że płomień to jest to coś, co towarzyszy reakcji spalania lub ewentualnie temperaturowego rozkładu. Warto wiedzieć, że paliwem płomienia jest gaz. Zawsze. Nawet wtedy, kiedy wydaje nam się, że pali się ciecz, to tak naprawdę za płomień odpowiadają te cząsteczki, które przeszły do fazy gazowej na skutek parowania. Kiedy wydaje nam się, że pali się ciało stałe, to tak naprawdę palą się gazowe produkty, które powstały na skutek temperaturowego rozkładu materiału, który to ciało stałe buduje, czyli mówiąc fachowo, pirolizy. A jeśli przyjdzie Wam się kiedyś zastanawiać, co z mojego otoczenia mógłbym spalić, to można to określić w bardzo prosty sposób. Generalnie, jeżeli materiał jest zbudowany z cząsteczek organicznych, to prędzej czy później uda nam się go zapalić. Nie mówię, że to jest jakaś ogólna reguła, ale trudno mi wskazać wyjątki od takiego stwierdzenia. Nawet takie substancje, które przez większość podręczników chemicznych są uznawane za niepalne, na przykład freony, można zapalić w odpowiednich warunkach. W przypadku tych gazów będzie to użycie odpowiedniej mieszanki z powietrzem, niskie ciśnienie i wysoka temperatura inicjująca zapłon. No właśnie, to ciepło jest potrzebne albo po to, aby rozpocząć reakcję paliwa z utleniaczem, ewentualnie można postarać się o dostępność utleniacza, który jest bardzo, bardzo, bardzo silny i dzisiaj skorzystamy z tej drugiej opcji. Sprawdzimy, czy dodając stężony kwas siarkowy do chloranu potasu można zapalić sól kuchenną, mąkę i cukier. Wszystkie możemy spotkać w kuchni, wszystkie są białe, dwa z nich są krystaliczne, a dwa organiczne. We wszystkich zlewkach znajduje się mieszanina 1 do 1 chloranu potasu z badaną substancją. Do wszystkich zlewek dodamy zaledwie kilka kropel kwasu.
Chloran przejdzie w kwas chlorowy 5. Ten z kolei jest bardzo nietrwały i jednocześnie jest silnym utleniaczem. Jeśli w pobliżu znajdzie się coś łatwopalnego, to dojdzie do zapłonu. Jeśli nie, to stężony kwas chlorowy ulegnie rozkładowi, w wyniku którego może powstać zarówno chlor, jak i tlenek chloru 4. Zobaczymy wówczas żółtawy, żółtawo-zielony dym. O takie jak w tej ślepej próbie. Obie wspomniane wcześniej substancje są w temperaturze pokojowej gazami. Szkodliwymi dodajmy, stąd tylko kilka kropel kwasu. Zacznijmy od soli kuchennej. Jak widać, nie pali się. Co byłoby zresztą zgodne z naszym założeniem, bowiem chlorek sodu jest substancją nieorganiczną. A teraz czas na mąkę. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że to jest ogień. Zapłonowi uległa również zlewka, w której jest cukier, a to dlatego, że przypadkiem wpadł tam kawałek rozgrzanego materiału, który mógł dodatkowo mieć na sobie niewielkie ilości kwasu siarkowego. Tak czy owak zapłon nastąpił, co i tak miałoby miejsce w przypadku dodania kwasu siarkowego. Cieszmy więc oczy tymi ujęciami. Jeśli interesuje Was, czy można uzyskać ogień przy wykorzystaniu odczynników mniej agresywnych niż kwas siarkowy, to pokażę Wam to już w następnym eksperymencie, który będzie można z odpowiednimi środkami ostrożności odtworzyć na własną rękę. A nie przegapicie go, jeśli zaczniecie śledzić Naukowy Bełkot na YouTubie i Facebooku. Kończąc takim żebraniem o lajki i subskrypcje, dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie i mówię do zobaczenia, do usłyszenia.